No cześć wszystkim. Dzisiaj dosyć ważny dzień, jak zwykle dla mojego kanału, gdyż po wielu, wielu latach udało mi się w końcu dorwać nową, nierozpakowaną edycję limitowaną The Legend of Zelda Twilight Princess H D, tak, czyli e, remaster słynnej już części Zeldy, H trzynastej części Zeldy z dwa tysiące szóstego roku, która była wydana na konsolę GameCube, jak i wers-, jak i na Wii. Była to ostatnia wielka gra na GameCube'a w dwa tysiące szóstym roku wydana i pierwsza taka większa gra od Nintendo na Nintendo Wii. Co ciekawe, wersja z Nintendo Wii jest lustrzanym odbiciem wersji GameCube'owej, ale to już jest materiał na inną opowieść. Jak widzicie, teraz korzystam jeszcze z, z tego, że mamy sklep Wii U działający, gdyż nagrywam to jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i oglądam różne dokumenty dotyczące właśnie jak powstawał ten remake. Remake został wydany w marcu dwa tysiące szesnastego roku, czyli dziesięć lat po premierze oryginału, no na konsolę Nintendo Wii U, która jak wiemy miała dosyć ciężko, jeżeli chodzi o sukces komercyjny i to była też, e, już przedostatnia Zelda, jaka została wydana na konsolę Wii U, e, dokładnie, e, trzecia w wersjach fizycznych oczywiście, bo wcześniejsza Wind Waker H D, czyli remake z GameCube'a, został wydany kilka lat wcześniej, no i ostatnia wielka gra na Wii U i, e, tytuł startowy Switcha Breath of the Wild, czyli będę miał tutaj trzecie pudełeczko. E, jeżeli chodzi o akcję tej gry, specjalnie sobie nie spoilerowałem, tylko wiem, że jest bardzo ważna ta figurka Amiibo, która znajduje się w środku, gdyż pozwala ona bardzo fajnie urozmaicić rozgrywkę, między innymi dodając nowy, ważny loch. Dlatego zależało mi, aby dorwać tą grę, tę grę właśnie w edycji kolekcjonerskiej, w skład której wchodzi oprócz gry na płycie na Wii U, również właśnie Amiibo tak zwanego Linka Wilka, tak, czyli jest to postać, w którą możemy się wcielić, takiego wilka, plus soundtrack, a jak widzicie, jestem wielkim fanem soundtracku z gier, więc całkiem dobra edycja. Niestety w dwa tysiące szesnastym roku jej nie zakupiłem, więc musiałem troszeczkę dopłacić, ale i tak to jest całkiem dobry deal, biorąc pod uwagę fakt, że póki działa, e, sklep, e, Nintendo, to gra ta, czyli, e, Legend of Zelda Twilight Princess H D, kosztuje ponad dwieście złotych, a tutaj za niewielką dopłatą można dorwać po prostu jeszcze fajnego Amiibo, Amiibosa i soundtrack, więc tutaj jakby nie zastanawiałem się dwa razy i od razu sobie zakupiłem. E, ogólnie rzecz biorąc, wszyscy polecają tą grę, ona miała bardzo wysokie oceny, gdy wyszła. Wersja oryginalna z Wii i z GameCube'a otrzymywała nawet dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem procent na Metacriticu. E, remake jest bardzo dobry, po prostu podciągnęli tekstury i co najważniejsze dali, e, możliwość wykorzystywania funkcjonalności gamepada z Wii U, czyli tutaj będzie tak zwany, e, drugi ekran podręczny, na który składa się na przykład ekwipunek. I to mnie bardzo przekonało do zakupu. E, normalnie kupiłbym wersję cyfrową, która, jak wspomniałem, jest dostępna w e-shopie, którą można jeszcze kupić, e, tylko właśnie E, tutaj nie mogę się doklikać, żeby zobaczyć, ile ona teraz kosztuje. Coś mi się wydaje, że, że naprawdę bardzo dużo i nigdy jej nie widziałem w przecenie. E, więc dzisiaj jakoś Nintendo eShop w ogóle szwankuje. E, więc zaraz zobaczymy, e, ile ona tam kosztuje. E, jeżeli chodzi o używki, no to sam boksik z grą, tak, ten niebieski boksik może kosztować nawet od dwustu do trzystu złotych na portalach aukcyjnych, co jest strasznie dużą ceną, tak, więc, więc gdy na eBayu wskoczyła właśnie ta wersja, edycja limitowana, to jakby nie miałem jakiegoś większego e, problemu, żeby ją jak najszybciej zakupić. E, szczególnie, że jest to nówka. Jak widzicie, pudełeczko jest trochę nadszarpnięte, no jednak to już minęło sześć lat od premiery, jest troszkę tutaj uszkodzone, no ale bez przesady, e, ważne, że w środku wszystko działa jak tralala. Dobra, no bo, więc otwieramy to pudło. Tak, tutaj fajnie zdobione pudełko motywem właśnie z tej gry. No i wyciągamy najfajniejszą chyba część zestawu poza grą, czyli tego Wolf Linka Amiibo. Tak jak widzicie, Amiibo działają również na Nintendo trzy D S, tutaj z tyłu zaznaczyli. I co dali, daje to Amiibo? Oczywiście kompatybilne jest z tą grą. One między innymi, to Amiibo odblokowuje Cave of Shadows, tak, czyli jaskinię cieni, dodatkowy loch. No i również widzę, że tutaj magazynować można serduszka. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Mam nadzieję, że e, no było warto, tak, gdyż słyszałem, że warto używać tej Amiibo w trakcie gry. Niżej mamy soundtrack, tak, bardzo lubię soundtracki z, z serii Zelda, e, ale jest to w sumie mój pierwszy w wydaniu fizycznym. Zobaczcie, mamy ponad dwadzieścia utworów. No i najfajniejsze jest to, że jest wydane w jewel case'ie, czyli tak jak trzeba, a nie w jakichś kartonowych kartonikach. E, fajna, fajna jak zwykle adnotacja, że e, nie powinniśmy słuchać tego przed grą, <laughs> że najpierw powinniśmy przejść grę. No i oczywiście najważniejsza rzecz, tego nie odtworzymy na konsoli Wii U, gdyż ona niestety nie odpalała płyt, e, C D audio, e, tylko te swoje gie-, swoje growe, e, nośniki, tak, takie jak tutaj. No i ostatni punkt zestawu, czyli gra. Jak widzicie, zafoliowana. Niezbyt częsta sytuacja, że można rozpakowywać w dwa tysiące dwudziestym roku gry na Wii U z folii, ale bardzo miła. Normalnie myślałem na początku, żeby utrzymać stan kolekcjonerski, a zakupić bądź przerobić sobie Wii U, no ale pomyślałem sobie, żeby tak pożegnać się w ładnym stylu z tą wspaniałą konsolą, która niestety no, kończy się jej czas w historii w marcu, kiedy wyłączą eShopa. No niby to niewiele zmienia, ale zawsze gdy konsola ma dostęp do najnowszych aktualizacji, to jakoś tak fajnie to wszystko wygląda. No i zawsze można sobie dociągnąć niektóre gry. No i zobaczcie, jest tutaj ta gra The Legend of Zelda Twilight Princess H D za dwieście dziewięć złotych, tak no. Po, po, poważna cena, no ale za poważny remake, tak? No jak widzicie, dwa tysiące szesnasty rok, multijęzykowa, niestety nie jest po polsku. E, no i tutaj zobaczymy, ile zajmuje ona.
E, zajmuje ponad pięć giga, tak? No ja akurat mam dużo miejsca na Wii U, gdyż używam zewnętrznego pendrive'a. No ale fajnie zawsze mieć, e, tą grę na płycie, zawsze, że to jest większa kolekcja gier fizycznych, a jest to dla mnie niezwykle istotne. Ważne, że gra chodzi w tysiąc osiemdziesiąt p. E, no dobra, słuchajcie, no to nie pozostaje nam nic innego, jak włożyć płytę do napędu i zobaczyć, i zobaczyć, jak wygląda wykorzystanie gamepada. Jeżeli chodzi o samą płytę z grą, no to U S K niestety, tak, niemiecka, znaczy wersja na Europę, czyli musi być to niemieckie oznaczenie. Tak, zafoliowana w kilku językach, to samo co z tyłu, tak, dwa tysiące sześć dwa tysiące szesnaście, czyli dziesięć lat między oryginałem a remake'iem. Jeżeli chodzi o to, jak gry się prezentują, wszystkie Zeldy wydane na Wii U razem, to Wam pokażę. Zobaczcie w ten sposób. Tak, czyli piękne niebieskie pudełeczko. No dobra, słuchajcie, no to ja rozpakowuję folię, zrywam folię i wkładam grę do napędu i zobaczymy, co tam piszczy. Że sobie nagram ten, to rozpakowanie, no chyba mojej ostatniej wersji fizycznej na Wii U, tak, zdejmowanie folii. No jest to zawsze ważna rzecz dla kolekcjonera, tak, że udało się dorwać jakąś wyczekiwaną bardzo grę w wersji i to fizycznej, i to nierozpakowanej, szczególnie jeżeli gra jest na, e, konsolę minionej generacji. E, ja mam dosyć dużo kolekcjonerek z Wii U. Jak wiecie, zacząłem je zbierać nie, jakoś dwa lata temu, tak, gdyż konsolę Wii U dopiero nabyłem w dwa tysiące dwudziestym roku, wtedy kiedy Switch mi się po prostu bardzo, bardzo nudził. Chciałem zobaczyć, jak to wszystko wyglądało wcześniej. To też moja kolekcja, no nie wiem, kilkadziesiąt gier. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, to nagram specjalny filmik, w którym pokażę swoją całą kolekcję, e, edycji kolekcjonerskich, jak i edycji zwykłych wszystkich gier na Wii U. Jeżeli chodzi o cyfry, jak widzicie, niewiele mam gier cyfrowych. DuckTales pełne, Axiom Verge pełne, Severed pełne, e, o ta nowa gra, taka wyszła niedawno, Hello Kitty Kruisers, bo było w przecenie. E, Guacamelee też kupiłem, o, to jest też fajne, Fast, bardzo fajna ścigałka. E, i jeszcze kupiłem kilka gier z e-shopu na poprzednie generacje, Pandora's Tower, bo jej się nie da dostać w wersji fizycznej w Europie, znaczy da się, ale bardzo ciężko, Project Zero dwa e, i Metroid, tak? A, no i oczywiście Metroid Prime Trilogy, bardzo ciężko dorwać wersję na Wii na płycie w dzisiejszych czasach i Metroid Fusion z Game Boya i Zero Mission z Game Boya, nie, przepraszam, ze S N E S-a. E, więc, e, więc tak mam tutaj. Głównie mam też gry właśnie fizyczne. Jeżeli chodzi o środek, no to standardowa dokumentacja, którą znajdujemy w Wii U, jakieś regulacje. Tak, zawsze mnie zastanawiało, po co to było wydawać w kilku językach, no ale widocznie takie były wymogi. Zamiast dać jakąś instrukcję, no to coś takiego. No i piękna płytka. Właśnie fajnie, że na Wii U były nośniki, e, fizyczne, płytkowe. Te płytki są po prostu przepiękne. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. A, nie pokażę, bo nie mam. Bo włożone jest gdzie indziej. No dobra, słuchajcie, no to włączamy Włączamy płytę do napędu Wii U. Tak, bardzo fajny efekt ślizgowy. No i zobaczymy, czy jest jakaś aktualizacja. Bardzo fajnie by było, jakby była, bo ja zawsze lubię aktualizować gry, szczególnie na poprzednią generację. No dobra, tu się nam pojawiło. Czy jest jakaś instalacja, czy aktualizacja? No zaraz zobaczymy. Bardzo często gry od Nintendo są perfekcyjnie wydane i po wielu latach nawet nie potrzebują żadnego łatkowania. No i słuchajcie, no i się udało. Zupełnie bez żadnego patcha. No ale w sumie to jest remake, tak? Znaczy nie remake, to jest remaster. Więc się w sumie nie spodziewałem, żeby będzie jakaś wielka e, poprawa funkcjonalności, jak już sobie mieli dziesięć lat, żeby to poprawiać, tak względem oryginału. No dobra, słuchajcie. Gra się włącza. Zobaczymy, co się pojawi na GameCube. Na razie mamy tożsame, tożsamy obraz. Grafika jest naprawdę niezła, fajnie wygląda, nawet na gamepadzie. Nie wiem, czy to jest prerenderowana, prerenderowany filmik, ale klatka już wygląda na jakieś trzydzieści F P S ów mniej więcej. Wygląda to płynnie. Tak mi się przypomniał Wiedźmin dwa, początek, nie wiem dlaczego. No, pamiętam tę zapowiedź w dwa tysiące szóstym roku tej gry na targach. To było wielkie ożywienie, że Link będzie w taką grą, że Zelda będzie taką grą właśnie bardziej realistyczną w stosunku na przykład do Wind Wakera. Że to będzie takie a la Oblivion wtedy porównywano, gdyż w dwa tysiące szóstym roku również Oblivion wyszedł i rzeczywiście no coś tutaj tym Oblivionem pachnie mi. Ta kolorystyka, taki nie wiem, ten zamek na początku. Więc mamy tutaj Linka biegnącego, znaczy jadącego na koniku. No trochę to teraz te tekstury wyglądają słabo, nawet bardzo słabo bym powiedział, ale jakoś tak uroczo. A, no i tutaj jest ten słynny wilk, tak? Ten, który jest tutaj w Amiibosie. Zobaczcie, w ogóle Amiibos wygląda świetnie. Więc się nie mogę doczekać, jak go rozpakuję i będę w całości wykorzystywał funkcjonalność mojej edycji limitowanej Twilight Princess. No jak będziemy grali? No wiadomo, że gamepadem. Można też Game Wii U Pro Controllerem. Tak, New Quest Log. A Link niech będzie. Albo może nie. Może zmienię. Zmienię na swoje imię, co wymaga stylusa. Ry. A małe literki są R, Remi. Ok. End. Horse name. Jak się nazywa nasz koń? A, to ciekawe. Jak możemy go nazwać? Nazwę go może ku chwale Iron Maiden, wokalisty Bruce. Fajne imię na konia, jak i na wokalistę. Bru. Trochę mało to jest responsywne. Ok. Normal mode. To zaczynamy przygodę.
Tak, filmik. Muszę zobaczyć, jak ta gra wyglądała na Wii i na GameCube. A niestety nie ma zupełnie żadnego voice actingu w tej grze. Więc to niestety trzeba będziemy musieli czytać sobie samemu. Często właśnie w tych Zeldach nie było. Więc yy, bardzo fajnie, że w Breath of the Wild w końcu to dodali. No dobra, słuchajcie, ja zrobię na razie pauzę, wczuję się w klimat i włączę, gdy będzie włączona już w pełni gra.
Ja już chwilę pograłem, no i tak jak się spodziewałem, gamepad może być używany jako taki skrót do itemów, tak żeby nie wchodzić w menu, jak i minimapa. Pewnie jeszcze będzie więcej tej funkcjonalności w, razem z postępem rozgrywki. E, no i jak wspomniałem, grafika, no to <laughs> jest to taki delikatnie rzecz mówiąc łagodny H D remaster. Oczywiście śmiga to w tysiąc osiemdziesiąt p i w myślę koło trzydziestu klatek, jakichś większych zwolnień tutaj nie miałem. E, no ale tekstury to tutaj mogli troszeczkę bardziej poprawić. No ale jak mówię, jak na remaster z dwa, gry z dwa tysiące szóstego roku wydaną w dwa tysiące szesnastym, to nie jest źle. Jeszcze szybki rzut oka z bli-, bliska na, e, Wolf Linka, Amiibosa. No jak zwykle Amiibo stoi na bardzo wysokim poziomie, niczym nie odbiega od tych Amiibo wydawanych już za epoki Switcha. E, powiedziałbym nawet raczej, że jest chyba jednym z większych, jakich widziałem, oczywiście z tych standardowych wersjach. No i jeszcze rzut oka na unboxing soundtracka. Wszystko wykonane w zeldowskim sznycie, jak to się mówi. Złote czcionki wzbogacane różnymi, e, emblematami, tak, z Hyrule. I fajnie, że w środku jest wkładka z rozkładaną okładką, e, z gry. Oczywiście instrukcja, jak to w Wii U, jest już tylko w wersji elektronicznej na gamepadzie. Niestety nie było tutaj wersji, e, fizycznej. Dobra, to, to na tyle. Więc pozdrawiam i zapraszam do kolejnych unboxingów. Myślę, że to już chyba ostatnia moja gra z Wii U, gdyż większość hitów, które chciałem mieć w wersji fizycznej, udało mi się nabyć w ciągu dwóch i pół roku, zanim te ceny wyskoczyły już bardzo, bardzo wysokie. E, myślę, że nic więcej fizycznego już raczej nie będę dokupował, chyba że jakieś bardzo tanie używki. E, tak więc można powiedzieć, że spodziewajcie się na kanale podsumowania mojej kolekcji wydań fizycznych na Wii U i wtedy będzie można przejść już pełną stopą na limitowane edycje ze Switcha, który też już pewnie niedługo będzie miał zakończenie generacji.